Like a small boat on the ocean, sending big waves into motion. Like how a single word can make a heart open. I might only have one match, but I can make an explosion.
Samorząd uczniowski ma zaszczyt zaprosić na spektakl pod tytułem Obyś cudze dzieci uczył, czyli skąd się wziął nauczyciel na świecie. Dedykujemy go wszystkim nauczycielom imienia Szkoły, Pod... Szkoły Podstawowej imienia Janusza Korczaka w Antoniach, ich nauczycielom i nauczycielom ich nauczycieli, a także naszym wspaniałym uczniom. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię, a w końcu człowieka, czyli najdoskonalszy komputer świata w dwóch wersjach: pięknej i eleganckiej i brzydkiej i mniej eleganckiej. Niestety, pierwsi ludzie niezbyt długo cieszyli się rajską szczęśliwością, ponieważ wścibska natura Ewy wzięła górę nad zdrowym rozsądkiem. Najadła się niewłaściwych jabłek, a w dodatku do niebezpiecznego obżarstwa namówiła Adama. W efekcie Pan Bóg pozmusił obu egzemplarzy doskonałego ponoć komputera. Zaproponował im, by zajęli się jakąś pożyteczną pracą na ziemi i koniecznie ją zaludnili. Tak też się stało. Niedługo po opuszczeniu raju Adam i Ewa zostali szczęśliwymi rodzicami. Jak wielkie spotkało ich szczęście, mieli się jeszcze przekonać. I tak upływał pierwszy rodzicom wieczór i poranek. Dzień pierwszy, drugi, trzeci i następne. Niestety, nic nie wróżyło zmiany na lepsze. Bóg, widząc, że jego stworzenie nie jest zbyt dobre, postanowił dokonać koniecznej korekty. W tym celu zerwał z drzewa gałązkę i tchnął w nią życie. W ten sposób narodził się nauczyciel. Bóg rozkazał mu, by natychmiast udał się na ziemię, by zrobić porządek z synami Adama i Ewy. Wcześniej jednak przekazał nauczycielowi obowiązujący go dialog.
Pierwsze. Kochaj ucznia każdego, jak siebie samego. Drugie. Cierpliwy bądź stale, do tego dąż wytrwale.
Trzecie. Bądź miły i sympatyczny, a otrzymasz od uczniów podarunek śliczny. Czwarte. Dziel się swoją mądrością z dużą częstotliwością. Piąte. Z byle powodu się nie obrażaj i do uczniów się nie zrażaj. Szóste. Naucz się wybaczać i do problemu nie wracać. Siódme. Zbyt długie pouczanie to głowy zawracanie. Ósme. Bądź miły i wyrozumiały, a staniesz się doskonały. Dziewiąte. Bądź sprawiedliwy, a nigdy leniwy. Dziesiąte. Dzięki wytrwałości doprowadzisz uczniów do szczęśliwości.
Dzień po dniu nauczyciel dzielnie wychowywał dzieci Adama i Ewy, nie przebierając w środkach, gdyż tylko jego przyniosło rezultaty. Mimo jego wytężonej pracy nie udało się zapobiec nieszczęściu. Pewnego słonecznego popołudnia Kain pozbawia Abla życia. Bóg się rozgniewał na nauczyciela, który nie był w stanie temu zapobiec. I za karę przeniósł go do piekła. Nauczyciel od razu zabrał się za wychowywanie diabelskich dzieci, a że posiadał już pewne doświadczenie, szło mu doskonale.
Dość tego, stosuj zbyt rygorystyczne metody, mój drogi. Diablęta boją się ciebie, stałeś się zbyt grzeczny i posłuszny. Dlatego muszę wygnać cię z mojego królestwa i będziesz się wtrącał w nasze niebieskie sprawy. Ruszaj stąd, czym prędzej!
Ale, ale ja nie chcę, tu nareszcie dobrze wyszło.
Nie masz wyboru, ruszaj na ziemię, abyś nie machając cudze dzieci już.
Tym sposobem nauczyciel okazał się jednak silniejszy od samego diabła, którego umiał przechytrzyć. Gdy wrócił na ziemię, radził już sobie wspaniale, wychowując dzieci Kaina, a potem dzieci dzieci Kaina i dzieci ich dzieci. Równocześnie kształcił swoich następców. Przetrwali oni w udoskonalonej postaci do dziś. Warto sprawdzić, jak współcześnie się im pracuje.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy w Dniu Edukacji Narodowej moglibyśmy zadać Pani kilka pytań?
Oczywiście.
Jest Pani nauczycielką w szkole podstawowej imienia Janusza Korczaka w Antoniach. Jak się Pani pracuje?
Wspaniale! Kocham tę pracę. To moja pasja. Każdego Dnia w szkole dzieje, dzieje się coś interesującego. Kolejny uczeń wygrywa kolejną olimpiadę albo przynosi wyniki ciekawego opracowanego przez siebie eksperymentu.
A co sądzi pani na temat współczesnej młodzieży?
Nasi uczniowie są wspaniałymi młodymi Polakami, którzy doskonale wiedzą, w jakim celu przychodzą do szkoły. Nauka, nauka jest ich życiową pa- pasją, dlatego zdobywają ją nie tylko w czasie lekcji, ale w bibliotece albo na rozmowach z nauczycielami.
To nie do wiary, czy pani nie żartuje?
Skądże? W naszej szkole, jak twierdzą uczniowie, panuje taka atmosfera pracy, że nikt nie ośmieliłby się marnotrawić tego czasu na głupstwa.
Ale nie powie pani, że nie macie żadnych problemów wychowawczych.
Rzeczywiście, nie powiem, że nie mamy. Bardzo trudno jest nam zachęcić młodzież do odpoczynku, rekreacji. Oni już na tym etapie edukacji są pracoholikami.
Ponieważ to, co pani mówi, brzmi przekonująco, zapytam, czy moglibyśmy wejść z kamerą na pani lekcję.
Oczywiście, zapraszam. Na dzisiejszej lekcji będziemy się zastanawiać, czy nasza polska kultura jest zaściankowa, niezrozumiała dla Europy i świata, czy przeciwnie, zawsze była i jest uniwersalna. Zapiszmy sobie temat lekcji. Do Europy? Tak, ale tylko z naszymi zmarłymi. Są to słowa?
Te słowa, proszę pani, powiedziała profesor Maria Janosz. Tyle razy cytowaliśmy tego krytyka literackiego, że chyba wszyscy bez problemu odgadniemy.
<clears throat> No właśnie, zastanówmy się, co my, Polacy, możemy zaproponować Europejczykom. Widzę, że jak zwykle jesteście do, doskonale przygotowani. Dawid, rozpocznij.
Wczoraj, gdy przygotowywałem się do lekcji, przeglądałem swoje zbiory biblioteczne. Uświadomiłem sobie, że nigdy nie odstępujemy od Europejczyków. No tak, czytaliśmy o tym na przerwach.
A co sądzicie o płaszczyźnie literackiej w średniowieczu?
Z pewnością można stwierdzić, i to bez przesady, że zasługą Kochanowskiego jest adaptowanie kultury śródziemnomorskiej na grunt polski.
Jestem pod ogromnym wrażeniem i sam nie wiem, co o tym sądzić.
Radzę nic nie sądzić, tylko uwierzyć, że nasi uczniowie są po prostu fenomenalni. Jeśli ma pan dzieci, zapraszamy do naszej szkoły podstawowej.
I tym optymistycznym akcentem żegnają się z wami aktorzy samorządu uczniowskiego. Jaki morał płynie z naszego przedstawienia?
Cię diabeł nie może, a nauczyciela pośle.
Na niebie jasne świeci słońce, na dworze jesień w krasie swej. Październik złotem dziś powita nauczyciela dzień. Kochani drodzy wychowawcy, bardzo prosimy, byście dziś o wszystkich troskach i kłopotach zapomnieli choć na kilka chwil. Zaśpiewamy wam piosenkę, której zawierać będzie się ten najpiękniejszy bukiet kwiatów, złożony z muszli naszych serc. Więc mamom no i panom życzymy właśnie tego, by przez wszystkie dni szkolnego roku młodzieniec czasami zawsze szczyt.
Dziękujemy samorządowi, prawda? Dziękujemy. Dziękujemy, tak? I paniom, które z samorządem pracowały też, tak? Bardzo, bardzo. Gdzie diabeł nie może, tam nauczyciela pośle. Hm. Nie wiem, czy to prawda. My co prawda tak nie wyglądamy jak y, na czarno, jak diabełki, no ale czasami nam się tak udaje. Natomiast patrzę, że y, ja wszystkim z okazji Dnia Edukacji... Cii, słuchajcie, pani was ucisza, dzisiaj jej święto. Przez chwilkę jeszcze. Powiedzieliście i wybrzmiało to bardzo głośno i ja życzę nam wszystkim tych y, pracoholików, uczniów, których właściwie nie można zmusić do zajęć sportowych, tych takich fenomenalnych uczniów życzę nam bardzo, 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 ale żeby nie było nam za smutno i za poważnie, to jednak tej radości dziecięcej życzę. Tych takich przepychanek nie za mocnych, nie za mocnych, delikatnych, tak? Tego bym nam tutaj bardzo, bardzo dzisiaj y, życzyła.
A wy, słuchajcie, ja będę miała teraz tak, co roku zawsze tak już gdzieś tam się pewnie powtórzę, że tak jak dla was koniec roku to jest czas podsumowań i efektów, i nagród książkowych, i jeszcze innych medali albo pucharów. Podobnie jest z pracownikami z okazji Święta Edukacji Narodowej. Ja mam zadanie dla uczniów klas starszych, chociaż młodszych też. Ja będę za chwilę prosiła do siebie swoich pracowników w kolejności alfabetycznej. Ja jestem ciekawa, czy wy sobie z tym poradzicie i odgadniecie. Poradzicie sobie? Tak? No to dobrze. O, ja jestem ciekawa.
Która pani pierwsza? Samorząd.
A kiedy to jest kolejność alfabetyczna od imienia Wiktoria? Pani Tacy, brawo. Ja zapraszam do siebie. Gdzie my mamy te ściągawki nasze? Tak. I brawo! Mimo że w tej chwili pani z nami nie ma, ale tak, brawo. Kolejny nauczyciel. Ja proponuję, żebyście jednak przypomnieli sobie ten alfabet. Ale jak my już wywołamy, to tak głośno, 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 głośno i brawo dla pani od razu. Już ja tu sięgam, bo ja was wprowadziłam w błąd i dlatego, że, że ułożyliśmy w porządku alfabetycznym wszystkich naszych pracowników, ale skoro już tak wyszło, to tak zrobimy, bo przed C jeszcze byłoby B jedno. I A.
Ja przeczytam jedną z nagród, akurat pani tutaj jest pierwsza. E, przyznaję nagrodę dyrektora pani Zofii Chorąży za pracę dydaktyczno-wychowawczą w roku szkolnym dwa tysiące piętnastym dwa tysiące szesnastym. Kto kolejny? No pani Dobrowolska, no pani Dobrowolska, gdzie te brawa dla pani Dobrowolskiej? Kolejny nauczyciel, ale ja bym chciała, żeby te wasze brawa były takie ogromne dla tych nauczycieli, tak się bardzo starają. Kto kolejny? Kto kolejny? Kogo z... Pani dyrektor to by była przed panią Dobrowolską, tak w ogóle, tak w ogóle, to słuchajcie, to może tak, ponieważ patrzę, że, znaczy patrzę, nie, słyszę, słyszę, że robi się nam rumor, niekoniecznie tak z alfabetem się poplątaliście, ale wstyd mi za was, to mi tak wstyd za was. Słuchajcie, to ja będę zapraszała nauczycieli, a wy wiecie ogromne brawa dla nich, dobra? Z podziękowaniem. Pani Kiełczewska, proszę. Pani Monika Lambrecht. Tak, jak wam się uda, to mi podpowiecie. Pani Maciejewska teraz, zapraszam.
A teraz pani będzie Halina. Ja się cieszę, że te brawa dla pani Magdy pobiliście, bo zobaczcie, jak ona e, dzisiaj pięknie nam tutaj nauczycieli obdarowuje. To znaczy, e, no ja obdarowuję, ale ona tak ładnie zrobiła, to tak wcale nie mówię, że jest inaczej. E, Jeszcze tylko chciałam powiedzieć tak, że kolejny nauczyciel to kto? Ja zapraszam panią Ulę Ziemak. I teraz możecie jeszcze większe brawa pobić. A ja chcę tylko wam powiedzieć, że pani Ula Ziemak nie otrzymuje nagrody dyrektora, ale za to otrzyma nagrodę pana wójta w poniedziałek, więc ogromne brawa dla niej. W sekretariacie kto pracuje? No pani sekretarka, ale pani sekretarka. Ja zapraszam panią sekretarkę, panią Dorotę Krakowską, tak? A panie, które nam dają obiad, podają? Brawa, zapraszamy.
Przypomnijcie mi, czego życzyliście nam tutaj z okazji Dnia Edukacji Narodowej? A oprócz wszystkiego najlepszego, to czego jeszcze życzyliście? Zdrowia i pieniędzy i uśmiechu. Ja mam nadzieję, że nauczyciele przy okazji dzisiejszego święta wezmą pod uwagę życzenia, żeby stawiali same piątki. Takie tutaj petycja ta. A to jeszcze raz. Słuchajcie. Ja bym chciała, dziewczyneczki, ja bym chciała, żebyście wstali teraz. Panie nie, tylko dzieciaki. Dzieciaki. I słuchajcie, powiemy wszystkim nauczycielom, wstajemy, wstajemy my też, pierwszy też. Odwrócimy się tam do pań i tak powiemy głośno trzy, trzy razy. Dziękujemy. Trzy, cztery. I jeszcze ostatni. I my też bardzo dziękujemy za przemiłą dzisiejszą uroczystość. Kto mi powie, ile musielibyśmy pododawać, żeby wyszło nam trzydzieści pięć? Ile musimy pododawać, żeby nam doszło trzydzieści pięć? Chodź, powiedz mi.
Y, jeden pięciolatek.
Jednego pięciolatka poprosimy. Kto ma pięć latek? Chodź, chodź do mnie. Chodź do mnie. Jeden pięciolatek, chodź. Hubert ma na imię. Hubert, chodź, Hubert. Reszta siedzi. Tak, stanie tutaj. Mamy już pięć lat, tak? I co następnego?
Trzy dziesięciolatki.
I trzy dziesięciolatki. Wskażesz trzy osoby? Wojtek, Rafał, Klaudia. I Klaudia. I jeszcze jedna osoba, Klaudia. To ja powiem tak, ja już wam bardzo dziękuję, bo mamy tak, trzy osoby dziesięć lat i jedną pięć, razem mamy ile? trzydzieści pięć.
A ja, i posłuchajcie się uważnie, a ja mam tutaj przed sobą taką piękną książkę gratulacji z okazji trzydziestopięciolecia pracy zawodowej dla pani Olszy. Brawo! Ale za trzydzieści pięć lat pracy zawodowej to myślę, że tych braw się należy trochę więcej. Teraz już oddaję.
Dobrze, tutaj przed chwilą przedstawienie wyszło, że nauczyciel to ten, który próbuje wydobyć to, co najlepsze z uczniów. Czasami to idzie trochę w trudach, bo uczeń mówi, ja się nie nauczę tabliczki mnożenia, nauczyciel mówi, a właśnie, że się nauczysz. Ja się nie nauczę pacierza, a właśnie, że się nauczysz. No i w końcu się okazuje, że się nauczył. Więc to tak bywa, ale słuchajcie, to, taką pracę mają nauczyciele, natomiast dyrektor ma dużo trudniejszą pracę, bo oprócz tego, że ma wydobyć z uczniów to, co najlepsze, to jeszcze z nas nauczycieli. I za to my chcemy dzisiaj pani dyrektor podziękować. Brawo dla pani dyrektor.
Dziękuję bardzo i przekażę jeszcze tutaj rodzicom mikrofon.
W imieniu Rady Rodziców chcielibyśmy złożyć wszystkim nauczycielom i pracownikom szkoły najserdeczniejsze życzenia, dziękując bardzo za pracę wkładaną w wychowanie naszych dzieci i edukację. No i życzymy wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności i wszystkiego co dobre. I chcielibyśmy z okazji tej taki mały, słodki upominek, żeby osłodzić troszkę te trudy dnia codziennego. Proszę bardzo.